Prowadząc myśliwiec, nie mam czasu na planowanie. <laughs> A ja prowadzę firmę i też nie mam czasu. Sporo osób, które prowadzi własne biznesy, mówi, że nie ma czasu na planowanie ze względu na to, że u nich i tak się to nie sprawdzi, bo muszą ciągle gasić pożary. Paradoks polega na tym, że te pożary nie dzieją się same, tylko w większości wypadków jest to właśnie przyczyna złej organizacji. Działanie z poziomu reaktywnego, czyli reagowania na czynniki zewnętrzne, jest oddawaniem części z wpływu na swoje życie i czekaniem na to, co się wydarzy, żeby móc zareagować. Faktem jest to, że występują czynniki zewnętrzne, które są niezależne od nas. Natomiast jeżeli prowadzi się biznes z tego poziomu, to nie prowadzi się biznesu, tylko biznes prowadzi swojego właściciela. Struktury biznesu są budowane z poziomu reagowania albo tworzenia. A wywieranie wpływu na swoje środowisko, takie jak na przykład biznes, zaczyna się zawsze od wywierania wpływu na właściciela, czyli na samego siebie. I to jest ta umiejętność, której w większości brakuje. Łatwiej jest przecież skupić się na tym, dlaczego nie można, zamiast zastanowić się, co zrobić, żeby móc wprowadzać zmiany ze swojego poziomu. No i żeby było śmieszniej, bycie przedsiębiorcą to nie jest przymus, tylko to jest wybór. I właśnie to, z jakiego poziomu podejmuje się decyzję o wywieraniu wpływu na siebie i na swoją firmę, pokazuje poziom wpływu kontroli na swoje życie.